Jest mega słabo, same klapy nie jadą. Gry są po 5-6 minut i koniec. Nie wiem, co się dzieje. Nic nie wygrałem. Nie mój dzień.
Przegraliśmy na finale World Cyber Games 2004 do San Francisco. Pierwszy nasz mecz rozegraliśmy przeciwko drużynie z Holandii, MySOT na mapie Dust 2. Była to teoretycznie nasza słabsza mapa. Jak się jednak okazało, no, dobrze nam poszło. Wygraliśmy 23-1. Później zaczęło się troszeczkę ciężej. Zaczęliśmy grać przeciwko Excellence z Norwegii na mapie The Train. Teoretycznie no, była to właśnie nasza lepsza mapa i no, niestety poszło źle. Zmieniliśmy Zmieniliśmy rzecz dosyć ważną w naszej grze, ponieważ trenowaliśmy cały czas jedno ważne zagranie na ten turniej, a tuż przed samym turniejem, nie wiem czemu, wpadliśmy na głupi dosyć pomysł i zmieniliśmy taktykę.
My head, I feel so tired, put myself into bed. Well, nothing ever happens, and I wonder. Isolation is not good for me.
Z tej strony Snakes Dune, z pozdrowienia ze słonecznego San Francisco. Chciałem wam opowiedzieć o moich grach. No niestety nie udało mi się zbyt dużo osiągnąć. Pierwsze 4 gry przegrałem, choć bardzo się starałem, nie wiem czemu. Prawdopodobnie to mój pierwszy wielki turniej, więc zawiodły trochę nerwy. Na początku miałem bardzo trudne mecze. Pierwszy mecz z Holendrem. Niestety pomimo początkowej przewagi zgniótł mnie w przeciągu kilku minut. Udało mi się jednak dopiero z Litwinem, czołowym graczem europejskim i pokazałem tam, co potrafiłem. Mam nadzieję, że w przyszłym roku uda mi się również reprezentować Polskę i pójdzie mi o wiele lepiej.
I wonder how, I wonder why.
Jadąc na zawody wiedzieliśmy, iż będzie nas czekać ciężka grupa, trudne pojedynki i można powiedzieć, że trochę jesteśmy rozczarowani, gdyż pierwszy mecz mieliśmy rozegrać z reprezentacją Holandii, z Mysod i poszedł wyjątkowo łatwo, wygraliśmy 23-1. Potem niestety czekał nas mecz z reprezentacją Norwegii, która wygrała z Holandią. Mimo wszystko byliśmy pewni zwycięstwa, no i coś nie poszło, coś się zacięło w naszej maszynie i nie udało nam się zwyciężyć. Wygraliśmy jeden mecz, jeden przegraliśmy i w związku z zasadami, jakie obowiązują na tym WCG, odpadliśmy z zawodów i jedyne, co nam pozostało, to tylko życzyć szczęścia zwycięzcom naszej grupy.
Myślę, że takie imprezy są bardzo ciekawe. Możemy spotkać wiele osób z różnych krajów, z całego świata. Poznaliśmy dużo osób z Węgier, z Łotwy. Graliśmy parę sparingów z innymi krajami też. No, wydaje mi się, że <laughs> nie wiem, co powiedzieć w sumie, ale no, wydaje mi się, że fajne są takie imprezy bardzo.
Hit the ground, end up like a dog that's been beat too much till you spend half.
Zbyszek, wstawaj!
Który?
On myśli, że my w ogóle nie zapłacimy zaraz.
To nie moja wina.
WCG, no WCG świetny, świetny naprawdę turniej. Jest zorganizowany naprawdę z dużym rozmachem. Naprawdę nie spodziewałem się tego, że jest to wszystko tak dokładnie, dobrze i dopracowane i stoi tak na bardzo wysokim poziomie.
Jesteśmy teraz na lotnisku tutaj w San Francisco, no i czas się zbierać do domu. A jak to było z tymi finałami? Wtopiłem pierwszy mecz ze słabszym od siebie przeciwnikiem. To był chyba taki najbardziej dołujący moment całego finału, bo no, doganiałem <laughs> kolesia, ale na każdym okrążeniu, ale się wywaliłem ostro, popełniłem błędy. No ale udało się bez żadnej porażki, Koreańca z grupy wyeliminowałem. Także wyszedłem z jakimś Chińczykiem, czy tam z Tajwanu, nie wiem, jakiś koleś, wyszliśmy razem we dwóch z grupy pięcioosobowej Need for Speeda. Pierwszy mecz był wygrany, tam już była potem zasada do dwóch wygranych na trzech mapach. Potem kolejny mecz był z Austriakiem, też moja wygrana. No a później to jak polski sumo, no już siadłem psychicznie, nie? Pomyliłem się po prostu i czwarte miejsce. Że no mogę się cieszyć, że i tak w sumie jest to więcej niż wyjście z grupy, na które tak przede wszystkim liczyłem i tak jestem zadowolony. No, za rok na pewno będzie lepiej.
If you're going to San Francisco.